Z Gabrysiem na basenie, podbija do mnie widz i wiecie, taki zdgany. Pan się nazywa Taksi ZRT? Ja mówię, że no tak, tak, siemanko, co tam, nie? Normalnie pionę mu podaję. Bo ja przepraszam, bo się tak bałem zagadać do pana. Ja mówię, że no spoko, luz tam, nie ma problemu, ja jestem człowiekiem, możesz do mnie śmiało, nie? A on do mnie mówi tak o, że słuchajcie, zamiast normalnie, czy można fotę, on wiecie jak do mnie mówi? A ma pan 6 złotych pożyczyć? Na kawałek pizzy w Białymstoku, na gorący trójkąt. Ja mówię, ty no wariacie, zaskoczyłeś mnie w chuj, nie? No słuchajcie, pierwszy widz, który nie chciał ze mną zdjęcia, chciał, żebym mu szóstaka pożyczył na pizzunie. No byłem lekko szocket, nie? No ale myślę sobie, kurwa, no sprawdzę, no ale mówię mu, że nie mam drobnych normalnie. Nie? I słuchajcie, okazało się po prostu, że no chłopaczek był głodny, nie? Ja mówię, no kurwa, sorry wariacie, także jeżeli jesteś tu na czacie, byczku, przepraszam, no nie miałem drobnych. Miałem tylko kartę, więc... No niestety, no. No jakże teges. A może